Da, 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 da.
Weź to.
Moje, moje, moje.
What?
No i zajebiście.
Dead! Ej, tutaj, tutaj, tutaj.
Gdzie?
Resi. 100, 100, 100.
Nie widzę.
Tam, tam, tam.
Plecy, mówiłem.
Granada. Ja.
Tu, tu, tu. Dead.
Nice. Co?
A, jeden za killa jest jak coś. No. O kurwa.
Daj, lecz tam. Lecę się.
Nic nie dostał. 150.
Nice.
Dostałem.
Masz luz?
No, póki co.
41. Tak? Dead?
No, nice. Masz. Uważaj.
Drugi ucieka, drugi ucieka.
Jak ucieka. Nic.
W górę?
Nice.
Dostałem 200.
No to nice try.
Ja pierdolę, no nie wiem.
Walę go w kurwa, nie wiem. No trzeba punkty kurwa zrobić.
Nie ma sensu, chodź. No to zaraz, to nie leć nic.
Najwyżej w pizdę dostanę, no trudno. 9, 18.
Czekaj, czekaj, bo ja nie mam nic.
2 HP, dead 1.
Nice. Idę.
Drugi krak, ale nie zabiję go. Uciekł.
Idę, idę.
No.
Ona.
Crack, white, 1 HP S.
Nice.
Dead.
Dobra, dobra. A to poko to się nieźle wybiłem, nie?
Du, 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 du. Dead.
White.
Dawaj do.
Może.
Solo jest, solo.
Let's go.
Tu full dalej siedzi.
Box. Tak.
Ja nie wierzę w ciebie.
1 HP ma, koniec, no. O maloło, 1 HP ma.
To no bo głupio w chuj pikujesz. Jak taka siódemka.
Nie, full. Jak full neon.
20 white, 20 white, 20 white.
Ej, papa leci.
No ta, no to on 20 white. Papa poleci kolejny. 50?
20.
Nic.
Ja mam 70 tam daję. Ej, jakieś gówno.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
20, 20, 20.
Chodź, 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 chodź do zona. No i zajebiście.
Zabiłem, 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 zabiłem. 9 buildów.
A niech spierdalają. Szczerze.
Się popnąć.
50, 100, 100, 150, 150. O kurwa, ale kraki dostali. 30. Jeden za drzewem.
Gdzie?
Tu.
Dobra.
30. To uświadamiam cię, że już mam 3 buildy. 30 buildów znaczy się.
A ja nie mogę. Ja mam jakiegoś buga ktoś. Masz to nie. Masz to wszystko ze mnie. Przed sobą masz wszystko. Ja. Floperia jakieś.
Idę.
Biję się z nim.
WK go.
50. A ja mam 2 HP.
Uważaj.
30. No i zginąłem.
Ja pierdolę. Ta, ale ja wiem.
Jesteś na dole, pa.
Spadł.
Dawaj, raz.
Ta, dwa, dwa.
Dwa, trzy. 50, 100, 80, krak.
What, what, what?
To nie są z Europy, nie są z Europy.
1 HP, 1 HP, 1 HP. Ta. Uważaj. 20.
50. O kurwa.
Idę.
Dostałem w pizdę, no nie, nie mam jak, nie mam jak, nie mam jak. Żyję. Idę tu, idę tu, idę tu. Idę wypić mini.
Ja mam haja, ja mam haja, ja mam haja.
Piję, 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 no.
A wiem.
Kurwa, ja meda przerwałem.
Ja mam jeszcze jednego. 100, 100, 100!
Dead?
Nice. Dobij się, dobij się, dobij się.
Tu drugi.
Jestem, jestem. Zmieniam plecy.
50?
Box. Crack.
Dead.
Nice.
Zajebiście.
Dobrze to rozegraliśmy, brawo, stary.
No to ta.
Nice. O, jedno HP.
Dead.
Brawo, brawo. Będziesz miał chwila, będziesz miał chwila.
To był ziomek czy?
To.
Dead.
Brawo. Dobij, dobij. Nie ma co, nie ma co. Brawo. Uważaj. Spróbuj się dobić. Nie masz. Dostaniesz chwilę. Pałkę i chwilę. Dobra. Wyluzuj, wyluzuj. Mini po prostu. Dostaniesz zaraz chwilę od tego bawi.
Chill, chill.
Top 8.
Ale ja nikogo nie nokłem chyba.
Zabijesz tam w zonie przecież tą aurę. 108 ciągle. Mi się wydaje przynajmniej.
O, zajebiście.
Brawo, brawo, brawo. Trzyma. Ta duo, duo tylko na haju. Dwie solowe są. Ty jakiś ziomek i duo na haju. Uważaj, schodzi, schodzi, schodzi.
Jebać go do dupy frajera.
Pataj, twój layer to jest. To są duo, oni nie ogarniają jakoś mocno. Masz 11 build. Spróbuję. Zrobię to.
WK-ują mnie. W late game, no to.
Jakie downy jebane, no nie wiem. Full box. Nie chce mi się tak grać. 2 HP, 2 HP, 2 HP, 2 HP ma. Dobiję, będzie mieć syfon. No typom, no i ja jestem dead, mam w piździe takiej turniej, kurwa. Dostał kraka. Nie chce mi się grać, uciekaj. I WK-ujecie, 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 WK-ujecie.
A, widzę, widzę, widzę.
Uciekaj.
Widzę. 20, 40.
3 HP mam.
Mam meda do ciebie.
Chill, chill, chill. A plecy?
Ej, haja.
Co nie?
Też ją. Nie, nie. Ej, haja.
Killa dostałem, killa dostałem, killa dostałem.
Wiem, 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 wiem. Jestem.
Plecy, pa, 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 pa. Tu. Na tym drewnie.
Palę ci.
20. Dobra, odpuść.
Nie, nie mam nic.
Najwyżej.
Zobaczyłem ci.
Unlucky. 150? Dead, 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 dead.
Brawo, brawo, brawo. Idę, idę, idę.
Chodź, chodź, lód na mnie, lód, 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 lód. A! Uciekłem.
Jestem, jestem. Mam to, mam to.
Idę low, idę low, nie idę low. Dobrą pozycję mam. Masz to? Wziąłeś?
Jestem, jestem. Tak, wziąłem, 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 wziąłem.
Buddy, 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 buddy!
Weź to, weź to, weź to, weź to. Nie widzę.
Kurwa, nie dam rady.
Na dole, na dole, pod nami. Dele, zabiłem.
Nice, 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 zajebiście.
Dobra to. Full, wszystko, wszystko, wszystko.
Idę, idę, idę.
Dele, zabiłem, zabiłem.
Nice, zajebiście. To nie nasze, nie nasze, nie nasze, chodź.
Wszystko to jest plaga, mam.
Biorę mini, biorę mini, biorę mini.
200 czego, 200 czego, 200 czego.
Biorę mini, no nice, nice, nice.
Kamaca, kamaca, kamaca. Tarpuję to, tarpuję to.
No, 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 zajebiście.
Ej, leci, leci.
Widzę, widzę. Na mnie, na mnie, na mnie.
Tak, widzę, widzę. Dobrze. Spadam, spadam.
Nic.
Spray, spray, mam kap tego, kapamu, kapamu.
Nic nie dostał, nic nie dostał. Tu! Tu, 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 pa.
To, to.
50?
Nice. Ja mało widzów.
Dead.
Nice.
Dół chyba, ostatnia.
Ta, ta.
100 mniej.
Nice.
Piję mini.
Mam jednego mida, zaraz zejdę chyba.
Double, mam double, mam double.
Schodzę chyba zaraz do ciebie.
Ja nie mam buildów już.
Schodzę. Schodzę.
Haja wziął, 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 dead, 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 dead.
Tak, tak, tak. Weź to.
Moje, moje, moje.
White.
Nice, zajebiście.
Dead! Nice!
I ty mnie, bo ja mam te lagi.
Dobra, daj. Otwieram.
No.
No dobra, full.
O kurwa.
Aha, nie warią. Źle, źle.
No co jest?
Ej, nie wywala cię!
Nie wiem.
O kurde.
Dawaj. Zagryfujemy tak. Plecy. A! Boksuję się.
60. Ten. Nie, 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 luz, luz, luz.
Uważaj.
Stań tu i spróbuję cię jeszcze raz wybić.
No, dawaj, ja trzymam edita.
No daj, otwórz, otwórz.
No, git.
Wariant.
Zajebiście.
A, jestem dead, jestem dead, jestem dead.
Aha. Serio?
Ta, ta.
Kurwa.
Kleili się we. Ja ci powiem, kiedy się otworzy.
No.
Czekaj. Otworzy się, otworzy, otworzy.
Nie mogę.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Ile?
Masz to, masz to, masz to.
Ta? Na pewno?
Masz, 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 masz. No, na styk, na styk. Tylko to. Cześć. Nice. Nice. Luz masz. Łódź, łódź. 0 buildów, 0 buildów.
Noka dostałem.
0 buildów, to 18. Do góry się smatuj. Nice. Masz, masz chwilę, masz chwilę, masz chwilę. Rampę masz do góry. 0 buildów ciągle. Top 14. Lecą placementy w ciul. Ciul się sypią placementy. Minisy pop. Top 13 już. Lut, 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 lut. Macy, macy.
Nie ma. Ty są.
Dwa buildy, dwa buildy. To 12. No. Zrobię.
Nice, 270 punktów. Chociaż. Dead.
Nice, nice, nice. Cześć, cześć, lecę, lecę, lecę.
A, kolejny.
Nice.
Kraka mam.
Lecę, czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie? Widzę go.
Na górze gdzieś.
Na mnie. Dobijam twojego. Weź white, 50 white.
Dobiłeś? Nice, zajebiście, zajebiście.
Dead, dead. Nice, stary.
No.
20.
Mogę im skoczyć na mordę.
Bić, bić, bić. Czekaj.
150. 2 HP.
Idę, idę.
White. Crack.
Zjeżdżam.
10 white, 20 white. Dwa buildy.
Padłem, dał mi 200. On ma full masę ze mnie. Dał mi 200.
Ja mam macy, to czemu ja nie mogę budować, ty?
No to jest trolka. On ma no. Nice. Drugi, drugi.
Ma buildów. Med, med, med.
Ile buildów mam? Antyrolką może polecieć.
Mhm. Spróbuj jednego zabić i dobić.
Ta, to wtedy już z górki.
Jakby możesz też uciec, no nie kupisz kartę.
Ciężko właśnie. Nice try. No i chuj, musimy wygrać grę. Na mnie. 30.
Nie, nie idź tam, nie idź tam, nie idź.
No nie, ale mnie full bije.
Go.
Zajebiście, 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 zajebiście.
Zabiję!
Dobijaj no.
Dobijam. Ja nie mam lutu, nie mam lutu, nie mam lutu.
Piję, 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 ile. No zajebiście. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, jak coś.
Mam lut, mam lut. Mam pompę, mam pompę.
Od góry mogę wejść w niego.
Krak!
Dead, zajebiście, nice, kurwa.
Wipe. Coś mi teraz to dobrze, ja pierdzielę.
Pa free kille. 14?
20. Jest. Idziemy?
Czekaj.
Dawaj, dawaj na tym, na tym, na tym, na tym.
Nie. No. Jestem.
Spadłem. Pod nami, pod nami.
Jesteś?
Ta, ta. Podłączyłem. Dobra, proszę.
Odmarkuj, odmarkuj, odmarkuj.
Chyba sporo solowe. Nice! Dobij tego, dobij tego.
Ile maców?
Syfon, syfon, syfon. 10 buildów. C4. C4 ciągle. Jedno duo, jedno duo. Reszta solo. 8 buildów. 6 buildów. Zona, zona. Wywalił się.
Nie. Kurwa, nie!
Proszę powiedz, że to starczy.
Ja pierdzielę.
Nie wiem. Jakie są na to szanse? Ja nawet go nie widziałem jak coś.
Ja też nie.
Zobaczymy.
Na ten moment ile?
Top 395 jesteśmy.
Co?
Tabelę. Top 395, ja pierdolę.
No nie wierzę, <laughs> gdzie?
No, możesz sobie zobaczyć tabelę, kurna, top 395, to może starczyć, mimo.
No 399 mi pokazuje.